Cześć, zapewne zastanawiasz się, co możesz odkryć na tym kanale. Znajdziesz tu nie tylko wspólną zabawę, ale także wsparcie. Moim motto życiowym są trzy słowa. Never give up. Niby proste i przez każdego znane, ale niestety nie przez każdego stosowane. Jeśli należysz do tego drugiego grona osób, to mam zamiar pomóc ci to zmienić. Tak więc wysłuchaj mnie jeszcze chwilę i zapraszam cię na wspólny spacer. Moje imię i nazwisko już znacie, ale no właśnie. Tylko dlatego, że się przedstawiłem. Prawie nikt jeszcze o mnie nie słyszał, więc nic dziwnego. Nie zmienia to faktu, iż mam zamiar to zmienić. Ogromną przyjemnością dla mnie w życiu jest sprawianie pomocy innym. Brzmi to dość standardowo i klasycznie, ale zapewniam was, że tak faktycznie jest. Jestem dość dobry w nauce i czuję się naprawdę fajnie, jak inni piszą do mnie o pomoc. Zawsze lubiłem pomagać bezinteresownie, chociaż tutaj akurat wiele osób z czasem zaczęło mnie namawiać na udzielenie odpłatnych korepetycji. Mimo wszystko pomoc, sprawianie komuś przyjemności oraz pokazanie się z jak najlepszej strony sprawia mi w życiu największą przyjemność. W zasadzie nieważne, kim mógłbym się urodzić jutro. Chciałbym być po prostu znany, być czyimś autorytetem i mieć moc przekonywania ludzi. Chciałbym umieć każdemu pokazać, że można w życiu naprawdę dużo i że nie warto się poddawać. Do tego też właśnie dąży moja praca w internecie. Mój plan wygląda następująco. Chcę wykorzystać jedną z moich pasji, czyli kostki Rubika, które nie da się ukryć, przyciągają uwagę swoją nietypowością. W aplikacji TikTok zdołałem utworzyć już wiele tekstów mających na celu motywację. Granie w gry także umożliwia mi kontakt oraz zwrócenie uwagi młodej widowni, która, jak wiemy, dziś ma niejednokrotnie problemy z odnalezieniem swojej ścieżki w życiu. Osobiście w życiu potrafiłem sobie poradzić w ciężkich chwilach już nieraz. W stresowych sytuacjach staram się myśleć o tym, czego nie ma. Staram się odlecieć w świat dziwnych i niezbadanych pytań nad sensem wszystkiego i niczego tak naprawdę. No ale to jest mój sposób i taki oraz wiele innych chciałbym przekazywać innym. Chciałbym pomagać tym, którzy nie mogą się odnaleźć. O mojej sile przekonali się już znajomi, których najczęstszymi odpowiedziami na pytania o moje główne cechy są upartość, bezinteresowność, cierpliwość. Teraz chciałbym to pokazać całemu światu. Nigdy i nikomu nie pozwolę się poddać.